Od jakiegoś czasu normą w kodowaniu jest kodowanie U T F osiem. I teraz Google Chrome czasem przestawia to kodowanie, nie wiedzieć czemu. I wtedy polskie literki no, brzydko tu wyglądają. Co trzeba zrobić? Tutaj w ustawienia Google Chrome klikamy, najeżdżamy na narzędzia, a następnie najeżdżamy na kodowanie. I w kodowaniu trzeba tu przestawić na U T F osiem. I to jest zgodne z, obecnie z normą międzynarodową. Również Allegro trzyma się tego kodowania, także wszystko będzie współgrało. Tu katalog, tam C dwa na przykład, dalej. Jakiś tam dwa tysiące. Tytuł aukcji C dwa. Tu y, przetestujemy czcionki. On, si, ci, zi, z, y, ły, u, e. Tak. Jakieś fotkę wybieramy i klikamy dalej. I widzimy, że już są ładnie polskie czcionki yy, wyświetlane. Dzięki.